Idziemy teraz do Szymka Czerwińskiego, ale mnóstwo jest komentarzy, coraz więcej i nie znalazłem jeszcze ani jednego, słuchaj, komentarza, który byłby przeciwny.
Przysłuchiwałeś się naszej rozmowie. Mhm.
Przeciwny badaniom.
Tak, bo to jest dla dobra wspólnego, dla dobra ogółu, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni.
Tak.
Warto się badać i warto jeść zdrowe dania, na przykład chłodniki pełne witamin i warzyw. Pierwszy chłodnik, który mam dla was, to jest chłodnik, w którym łączę ogórki, rzodkiew i awokado. Co tutaj zrobiłem? Tutaj zobaczcie, ogórki poszatkowałem na tarce i posoliłem. One puściły wodę. Tej wody nie potrzebuję zupełnie, więc sobie ją zupełnie zlewam. Tak też możemy zrobić ogórki na przykład do cacyków. Wtedy masa będzie gęsta, a nie taka rzadka, bo wiemy o tym, że ogórki mają mnóstwo w sobie wody. Co tu robimy? Dajemy oczywiście nasze ogórki, dajemy rzodkiew, którą również starłem na tarce.
A ją jakoś przyprawiałeś, czy po prostu?
Nie, niczym rzodkiewki nie przyprawiałem. Awokado, mięciutkie, pokroiłem sobie w kostkę i całość blendujemy. Ten biały płyn to jest nic innego jak kefir. Możemy również zagęścić na przykład gęstym jogurtem greckim. I w ten sposób dosłownie w kilka chwil powstanie nam bardzo szybki zielony chłodnik. Czym go jeszcze mogę podkręcić? Oczywiście podkręcamy go.
Miętą?
Mięta będzie do drugiego chłodnika. Podkręcamy go czosnkiem. Czosnek dajemy do prasy, przyciskamy. Mogłem go od razu tutaj wrzucić i czy mnie pokona mnie chyba ten przyciskarka, a może nie.
Bo nie.
Trochę techniki. O, tak.
Takie dziwne to urządzenie.
Jest takie...
Chyba nie
O,
A, dobra.
pokonała.
mamy.
1-0 dla ciebie.
Tak, w kuchni nie można się poddawać.
Człowiek kontra maszyna.
Wygrałem wyjątkowo.
Wyciskarka do czosnku kontra Szymon Czerwiński.
I całość, tak, sobie mieszamy. Z czym podajemy? Zobaczcie, bardzo proste. Dajemy na miseczkę nasz chłodnik i damy do niego pokrojoną wcześniej fetę, dokładnie tak.
<laughs> Fetę?
A obok mam do przystrojenia nic innego jak rzodkiewkę. Rzodkiewka jest cytryną, żeby koloru nie straciła i również dałem dużo lodu, a była zimna. Dzięki temu kolor biały jest do góry wyciągnięty, a czerwień pozostaje. Czerwone, czyli nic innego jak pyszny czerwony pieprz i oczywiście zielenina, czyli możemy dać odrobinę koperku.
A zamiast czerwonego pieprzu na przykład chili można byłoby.
Możemy dać chili jak najbardziej, możemy dać również, co jeszcze?
Dla odważnych.
Możemy dać na przykład jakąś czerwoną oliwę, ale drugi bardzo prosty chłodnik, jeszcze prostszy niż ten, w misce mam nic innego jak sałatę.
Ale super.
Również się dodam tu do niego naszej rzodkiewki, którą wcześniej starłem. Dodam również ogórków. Lecimy z kefirem, mnóstwo kefiru.
Aby było kwaśniej, daję oczywiście sok z cytryny i całość dokładnie mieszam. I z czym go mogę podać? Taki szybki, bardzo szybki chłodnik. Tu były głosy, że Czerwiński nie ma w kuchni mięsa. Nic bardziej mylnego. Mięso oczywiście będzie, bo to nie ma chłodnika bez mięsa.
Hip, hip, hura, ekipa się cieszy.
Tak, każdy się cieszy.
Ale poczekaj, ale to już sałata i to już mówisz, że to chłodnik? Nie będziesz tego blendował?
Dokładnie tak. Szybkie, proste danie.
A.
A skąd to mięso wziąłem?
Chłodnik ma chłodzić, chłodne, chłodne.
Znalazłem w lodówce chorizo. Zrobiłem z niego takie skwarki.
O Jezu, chorizo jest dobre do wszystkiego, Szymonek.
Więc czemu... I zobacz, i znowu ta oliwa.
O tak, o tak, okej.
O. I to wygląda, i smakuje, i brzmi.
Och.
I jajeczko jeszcze, o.
Szymonku, ojejku, ależ wróci.
O, i jeszcze troszkę szczypioreczku, tak?
I jeszcze.
No tak.
Mamy to. Nie wiem, czy lubicie chłodnik. Lubicie chłodniki?
Uwielbiamy.
A, to chodźcie tutaj do nas.
A ja mam taki idealny dla takich młodych reporterów.
Uwielbiamy.
Hubert, możesz przejść właśnie do
Chodź,
Chodź, chodź,
Szymona.
chodź Hubert.
tutaj.
Jesteś dalej naszym współprowadzącym.
Idź, Oliwka.
Chodź, Oliwka, chodź tutaj. Co prawda nie mamy tutaj, wiesz, liany, truskawki.
Zobaczcie. Mamy tu arbuz. A to jest arbuz żółty. Czy wiecie, jak się po polsku nazywa?
Ananas.
Blisko. Tak samo jak ten pan, co mieszkał po słowackiej stronie Tatr i zabierał bogatym, dawał biednym.
Janosik?
Janosik?
Janosik to polska odmiana właśnie arbuza. I co my robimy z tym naszym chłodnikiem?
Mhm.
To chłodnik arbuzowy, czyli dajemy arbuz czerwony, dajemy arbuz żółty. Czy lubicie truskawki?
Tak.
Super! To damy także truskawki. Jak myślicie, czy mięta będzie pasowała do tego? Mięta bazylia może być?
Tak.
Rewelacja. Zupełnie przypadkiem mam miętę i bazylię. <laughs> Przepięknie. Odrobinę słodyczy, czyli dajemy miód.
Też piękne słowo, prawda?
Miód.
Miód.
Miód polski z U. I czymś podkręcamy smak, czyli odrobina soku z cytryny. Całość blendujemy. Zobaczcie.
Mhm. A czy kiedyś zadałeś pytanie tacie i mamie, jakie jest ich ulubione słowo? No właśnie, rodzice, tato, jakie jest
Oczywiście.
Tata, jakie jest ulubione słowo?
twoje ulubione słowo?
Ulęgałka.
O.
Ulęgałka,
Z
Uuu.
bardzo ładne.
dzieciństwa. Gruszka z dzieciństwa.
A mama?
A moje Szarlotka.
Szarlotka.
Charlotka.
Czyli wszystko z jedzeniem.
No dzisiaj nie będzie szarlotki w naszej kuchni, tak. Hubert, bo ty w swoich social mediach też podawałeś swoje ulubione słowa,
Proszę bardzo.
Dziękuję.
prawda?
Tak.
Cześć, gdzie tu jest tym krzakiem dałeś?
Ale to numer jeden zawsze mnie zaskakuje.
No tak, bez zielonego.
Bez zielonego, no co ty, Szymon?
Powiedz, Szymon, Hubercie.
Uwaga, sprawdźmy. No, do oliwka i jak? Zjadliwe?
Tak.
Uff.
<laughs>
Bo to wiesz, możesz oszukiwać,
Ale to nie oszukasz.
Nie wiem, Szymon, czy wiesz, jakie jest ulubione słowo Huberta?
ale dziecka nie oszukasz.
Jeszcze nie.
Rzemieślniczy.
Bardzo ładne, też polskie.
No.
Tak.
A ulubione słowo Szymona?
Jedzenie. <laughs> Może być? Super.
Dziś, panie i panowie, gorący Szymek robi chłodniki.
Dokładnie tak ochładzam. To mamy chłodnik litewski, przepis na naszej stronie. Chłodnik z awokado, także ten chorizo na sałacie masłowej. Do tego chłodnik mango i chłodnik Arbuzowo-limonkowo-miętowy. I jak zrobić ten chłodnik mango, pokażę bardzo szybko. Tu zobaczcie, mamy mango, które zblendowałem. Dodaję do niego mleczko kokosowe bądź śmietanę. Pamiętajmy o tym, aby wybierać tą, gdzie jest 90% minimum kokosa. Do tego nic innego jak grecki jogurt i coś, co mega smak podkręca, to jest szczypta kardamonu sproszkowanego. Całość dokładnie mieszamy i podkręcamy niczym innym jak skórką z limonki. Co pasuje do tego idealnie? Coś, co wspólnie wyjedliśmy. Tu wam pokażę, zobaczcie.
Resztki zostały.
Tu są tylko resztki, to są płatki kokosa, które wymieszałem w cynamonie razem z cukrem, pudrem i na chwilę do piekarnika stopni 184 minuty. Pilnujemy, aby nam się nie przypiekły, bo się szybko, szybko palą.
Pyszne, zdrowe chipsy.
Bardzo proste dania.
Przepyszne to jest.
Dużo zjedliście? Smakowało dzisiaj?
Bardzo.
Jejku, ja jestem tak najedzony, że chyba nie będę jadł nic do wakacji.
Mieliśmy w tę całą miseczkę.
Ale uwaga i proszę, zobacz, chwila, moment i mamy gotowy chłodnik, który jest super takim deserkiem.
Dokładnie tak. Raz, że chłodnik, dwa, że deser, idealny na upały, które mam nadzieję niedługo do nas przyjdą. Przepisy na naszej stronie, warto z nich skorzystać na upalne dni.
Bardzo ci, Szymon, dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.